Wszyscy wiemy, że trzeba głosować. Kiedy jednak chcę to zrobić, pojawia się pewien problem. Nie wiem na kogo. Większości kandydatów po prostu nie znam, a nie chcę wybierać kogoś dlatego, że wrzucił najwięcej ulotek do mojej skrzynki pocztowej, yy, najlepiej wyszedł na zdjęciu albo ma chwytliwe hasło wyborcze. Chciałabym wiedzieć, kim jest, co potrafi i jakie ma konkretne pomysły osoba, na którą oddam swój głos. Chciałabym wybierać świadomie. Jeżeli też uważacie, że takie informacje są potrzebne i chcecie pomóc mieszkańcom waszej gminy w podjęciu świadomych decyzji w nadchodzących wyborach samorządowych, zapraszamy do realizacji zadania Głosuj świadomie. Najpierw zastanowimy się, jakie są najważniejsze sprawy waszej gminy i przygotujemy krótką listę pytań do kandydatów. Warto ich zapytać o to, jakie mają doświadczenie zawodowe, co potrafią, jakie są ich propozycje rozwiązania głównych problemów gminy, jakie mają pomysły działań na rzecz waszej miejscowości. Następnie w czasie kampanii wyborczej zadajcie te pytania kandydatom i postarajcie się dotrzeć z ich odpowiedziami do jak największej liczby wyborców. W ten sposób pomożecie mieszkańcom waszej gminy podjąć świadome decyzje w głosowaniu. Ja nazywam się Anna Ścisłowska, pracuję w Stowarzyszeniu sześćdziesiąt jeden. Od dwa tysiące piątego roku przepytujemy kandydatów z ich poglądów i publikujemy ich odpowiedzi w serwisie mam prawo wiedzieć kropka p l. Jestem koordynatorką zadania Głosuj świadomie w akcji Masz Głos, Masz Wybór. Zapraszam.